Breslau, die Hauptstadt von Niederschlesien. A nie, poknoliłech, to Kraków, czyli miasto w Małopolsce, które oprócz tego, że słynie z oczywistych rzeczy, takie jak przepiękne, ciągnące się długimi ulicami, odnowione, charakterystyczne kamienice, czy budowla, której chyba nie trzeba nikomu wspominać ani opisywać, czyli osławiony już w świadomości Polaków Wawel. Aczkolwiek Kraków zasłynął dla mnie też z rzeczy, które nie dla każdego mogą być takie całkiem oczywiste. A były to między innymi jeżdżące fortepiany, obsiadujące wszystko mordercze gołębie, nie znające litości nawet dla polskiego wieszcza. Mam nadzieję, że nikt nie przetwarza ich na kurczaki w K F C. Najdziwniejsze nazwy przybytków, jakie widziałem. Wszelakiej maści i rodzaju tańce ludowe. Przystrojone, barwnie upiększone konie. Serio, w innych miastach na trawnikach są psy, a w Krakowie są konie. Ludzie, którzy są tak leniwi i skąpi, że aby wykonali najmniejszy ruch, trzeba najpierw wpłacić odpowiednią sumę. Dziwny faliczny symbol w centrum miasta, z którego wycieka woda. Oprócz tego przepiękna architektura, którą nie sposób spotkać w innych rejonach Europy. Piękny widok na przepływającą przez Kraków Wisłę. No i jedna generalnie z najfajniejszych rzeczy, dzięki którym się to znalazłem, czyli ta opcja, że z Katowic można do Krakowa dojechać autobusem już za kwotę ośmiu złotych, a jeżeli ludzie z całej Europy czy nawet świata mogą zdobyć na ten wysiłek, aby to piękne miasto odwiedzić, to mogłem się na ten wysiłek zdobyć i również ja. Ja jestem jak najbardziej usatysfakcjonowany, podobało mi się w niemałym stopniu i daję dużą, dużą okejkę.
Und er geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran, und im Dunkeln spricht er dann eine andere an.